W dzisiejszym filmie po raz pierwszy zagram w Steal a Brainrot w Robloxie, czyli grę, która ostatnio zawładnęła internetem. Jej zasady są proste. Im lepszy i rzadszy brainrot, tym więcej kasy generuje. Problem w tym, że są one bardzo drogie, a kiedy nie mamy pieniędzy, możemy je też ukraść z bazy innych graczy, a oni mogą nas przed tym powstrzymać. Nie! Jak sobie poradzę w tej gierce? Sprawdźmy to. Siema widzowie, z tej strony Piter, a w dzisiejszym filmie, jak widzicie, jesteśmy w Roblox i będziemy testować gierkę Steal a Brainrot w Robloxie. Pewnie się spytacie, co ja robię w Robloxie, czemu ja to nagrywam w ogóle. Bardzo dużo filmików mi się wyświetlało z tej gierki. No i co? Chciałem spróbować sam sobie w to pograć, zobaczyć, jak to jest, także dzisiaj sobie to stestujemy, spróbujemy sprogresować i mieć najlepsze te całe brainrociki. Jak wam się spodoba, to być może na tym kanale filmy z Robloxa będą się pojawiać. Zobaczymy. Grałem w to pierwszy raz, więc na samym początku poszedłem zapoznać się z tą gierką. Jak widzicie, mamy tutaj brainroty. Są jakieś normalne, złoto, diament, tęcza, słodycze, nie wiem, o co chodzi, chyba jakiś typ. I mamy zwykłe, rzadkie, epickie, legendarne, mityczne, Bóg brainrot i jakieś sekretne. <laughs> Ogólnie trochę nie wierzę, że ja to nagrywam. Tutaj chyba musimy zacząć od tego nuba.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini. Mamy tutaj oczywiście jakiś kij. <laughs> Jak to jest? Nietoperz tuk to się nazywa. A, że to jest chyba bat po prostu, baseball bat. Zaczynamy sobie zarabiać od takiego mistrzunia, który daje nam dolara na sekundę. To nas nie interesuje na razie. Nikt nam go nie ukradnie, nie, nie blokuje bazy. I właśnie, spróbujmy coś komuś ukraść. O to tutaj chodzi, że trzeba komuś kraść te brainroty. Powinienem niby zablokować tą bazę, ale ja chcę coś ukraść. Dosłownie moja baza jest obok. Ile on ma tutaj? Blokuj bazę. Tak, taki jesteś? O, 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 o. Ja chcę ci ukraść coś, proszę! Muszę, dobra, muszę go zdzielić. Rozdzieliłem go. Jeszcze raz muszę. Nie zamykaj bazy, błagam. No ty frędzlu. Dobra, coś mu chcę za zadupcyć.
Liri li lari la.
Liriri, larira, dobra i teraz... I co teraz? A, on ma zablokowaną bazę, muszę tu czekać. O nie, on coś kupił, zaraz mnie roz... będzie chciał rozdupcyć. Dobra, dwadzieścia sekund. Nie! Jest! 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 Mam, mam, mam go! Mam, jest! Udało się! Wow! O nie, ale gówno ukradłem w ogóle! Ale dobra, udało się, pierwszy brainrocik został ukradziony. Ale jakieś gówno ukradłem, trzy dolary na sekundę mi to daje. Dobra, trudno, trudno. Kto to jest najlepszy? Jakiś Wojtek Dupa jest najlepszy. A po chwili zauważyłem otwartą bazę. Nie, ziomek ma tutaj otwartą bazę, stary, ja tu wjeżdżam. Dawaj mi tutaj. Bandito Bobrito. Zostaw mnie. Jest! Bandito Bobrito ukradziony, stary, rzadki! Rzadki brainrotinho. Ej, tu ziomek ma otwarte.
Brr brr patapim.
Oddaj! No nie! Jest! O ty frędzlu walony, dobra. Mogę przez to ukraść? Nie mogę.
No jaki tu jest w ogóle, co to za gówno? Bro, mam trzy brainroty, widzowie, to jest mocne. Ale nie stać mnie na nic innego. Właśnie, tutaj w sklepie możemy coś niby kupić, tak? Ile kosztują robuxy? Co ty gadasz? To jest takie drogie, trzy dychy, stary? Okej, widzę, że tutaj mamy takiego pay to wina do zakupu. Możemy sobie jakieś rzeczy, co dalej gracze wy wydupcają, jak walniemy ich. Ale tu widzę, że nikt tego nie używa. Z racji, że nie miałem wystarczająco pieniędzy, aby kupić jakiegokolwiek brainrota, postanowiłem ponownie coś ukraść. Dobra, spróbujmy komuś coś podwalić. No mam fajnego sąsiada obok. Jest sąsiad obok! No ty fra... Dobra, robimy go tak, jak ja tamtego zrobiłem, nie? On teraz jest... O nie, moja baza! Mi mogą kraść! Jak ja mogę stąd wyjść, stary? Wydupcaj mnie stąd, ja chcę wyjść stąd. Nie, oni mi mogą teraz ukraść wszystko, co ja odwaliłem? No nie. Legendarny jest jakiś chimpanzini bananini, stary. I wraca do mnie, patrzcie, wraca. Dobra, ja muszę, muszę to pulnąć jakoś, nie? Muszę go jakoś walnąć. Teraz. No nie, no czemu ty to zrobisz? Jak ja mogę stąd wyjść? Daj mi stąd wyjść, typie. Bo dobra, to go okradam teraz, w tym momencie cię okradam, stary.
Brr brr patapim.
Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim, brr, brr. Daj mi stąd wyjść, oni mnie okradną. Ja, ale to jest gówno, odrodzenie. Nikt mnie nie okrada ogólnie. Daj mi stąd wyjść. piętnaście sekund jest. Ej, on se idzie po coś.
Brr brr patapim.
Daj mi wyjść chociaż, wyjdę stąd. Dobra, wyszedłem. Ja pierdzielę, ej, ciężko się w to gra. Patrz, i teraz ty jesteś u mnie w bazie. No i co? I ukradniesz mi jakieś gówno, stary? Uuu. O, dobra, jest jakaś baza. Biorę tego.
Avocadini guffo.
Nie, leci do mnie, patrzcie! Patrzcie, jak leci do mnie, patrzcie. Lecę, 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 jest! Bratku, jest! Awokadini guffo jakiś stary, co to jest? Jakieś Duolingo. Ale on trzepie kasę, dwieście dwadzieścia pięć na sekundę, to jest mój najlepszy. Epicki. Ale... Dobra, ej, fajnie, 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 tylko kurde, ta baza się na tak krótko blokuje. I po tym, jak uzbierałem trochę kasy z mojego najlepszego brainrota, postanowiłem coś kupić. Dobra, dobra, musimy coś kupić. Musimy coś kupić, widzowie, jest trochę chaos. Blokadę robię, sześćdziesiąt sekund tylko. Kto tutaj? O, jest ten Frenzlito. trzydzieści koła, ten kosztuje, nie, muszę... Oni tutaj też się biją, żeby jakiś fajnych zgarnąć, nie? Co jest jakiś sklep w ogóle? A, za pięćset dolców mogę klap. Średnia ręka uderzyć złodziei. Okej, kupiłem sobie to. Pułapka. Myśl pułapki, które zamrożą złodziei na dziesięć sekund. Ej, bracie, tung tung sahur, muszę go mieć. Yo, czy ta łapka jest na raz? O nie, jest ten cappuccino assassino jakiś diamentowy. Aha, bo to są dwa stopnie rarity jakby, dobra. Dobra, ja tutaj postawię pułapkę. Przy tym awokadini może.
Bro, mam czterdzieści tysięcy aż, to jest bardzo dużo, tak myślę. czterdzieści pięć tysięcy, mogę coś tutaj sobie kupować. O, ten jest jakiś fajny. Tata, ta sahur, co to jest w ogóle, stary? A ty co, co ty tu stoisz? Chciał mnie okraść. Dobra, jadę a- okraść Bartka Pro znowu, słuchajcie. Co on tu ma fajnego?
Bambini crostini.
Bartek Pro, jadę cię okraść, stary. Lecę, lecę, widzowie, kolejny <laughs> brainrocik od Bartka Pro. On nie ogarnia. O nie, trochę mi go szkoda. Zadupcyłem mu, oj, dwadzieścia dwa koła kosztuje. Dobra, teraz trzeba coś fajnego kupić, naprawdę. O, tutaj mamy, ej, bry, bry, patapimek. Widzowie, jestem trzeci, to jest jakiś kaba, gościu. Ale nie wiem, czy on jest na serwerze. On jest na serwerze, stary? Jest. Aha, i tu jest ta baba. Ej, jakbym mu coś ukradł. Oj, bracie. Temu najbogatszemu trzeba coś zadupcyć, tak uważam. O, jest jakiś bry, bry, bombikus. Ten ziomek bardzo pilnuje bazy, ja go, no raczej go nie okradnę. Dobra, osiemdziesiąt tysięcy mam. Dobra, dawaj tego. Aha. Potrzebujesz więcej miejsca w swojej bazie. Jak ja mogę to zrobić? Przekupić chyba więcej miejsca po prostu. Powiększ mapę z dodatkową prędkością? Nie rozumiem. Co to jest? A, mogę szybciej. E, przecież to jest, to jest przecież broken. Naprawdę to mi daje takiego speeda, że to jest hit. Naprawdę ja mogę tak se zadupcać? O, chłopcze. Jak mam powiększyć twoją bazę, stary? Chyba muszę jakieś gówno sprzedać, nie? Sell. Dobra, tego sprzedam. Nie wiem, jak powiększyć miejsce, niestety. Dobra, Bambini Crostini. Dobra, Tung Tung też będzie do wydupcenia, bo on dwadzieścia pięć dolarów na sekundę tylko. Ten Bobrito cały też malutko. Potrzebuję tych, co najwięcej dolarków na sekundę mi robią. Yy, muszę zablokować bazę i zaraz coś tutaj podziałamy. Fa- ktoś, kogoś fajnego muszę wysnajpić. Ej, no nie! O, ja chcę ją. Czekajcie, ja mogę ją odkupić jakby?
Ballerina cappuccina.
Idzie do mnie! Idzie do mnie! Chyba komuś podwędziłem to, stary. Let's go! No i co, balerinka jest moja, co? Dobra, Tung Tunga sprzedamy, bo tutaj jest lipa. Ile on kosztuje? Mogę go odkupić. trzysta na sekundę. Odkupuję banana! Banana komuś podwędziłem, stary. Ej, zadupcyli mi! O ty frajerze! Sąsiad mi ukradł. O ty! Ten obok mnie ukradł. Co za gnój. Nawet nie wiedziałem. Pierwszy raz ktoś mnie okradł. Dobra, teraz poluję na niego, nie? Muszę odkupić tą moją babeczkę. Patrzcie, co on robi, nie? On sobie tylko kampił i on kradnie. O, i se wyszedł z gry! Ukradł mi... Dobra, no dobra, no szkoda. Idź stąd, babo. <laughs> Ale jej zadupcyłem. Dobra, muszę komuś coś ukraść też, no. Na tym to polega, ale wszystkie bazy są dosłownie zablokowane, nie? Ona ma fajne. Uuu, pięćset na sekundę ma. Dobra, mamy fajnego sąsiada do okradzenia, nie? No czemu mi... Jak? Aha! Ej, co to ma być? Ona zobaczyła, że kradnę brainrota i wyszła, nie? Specjalnie taką taktykę zrobiła, żebym jej nie mógł ukraść nic. Co to ma być? To wygląda jak mega scam. Ten ile ma, chłopie. Dobrze, ja wam pokażę, jak wygląda tutaj sytuacja u mnie, kochani. Mamy tak, najgorsze brainroty, które zarabiają najmniej, to są te Bandito Bobrito. Najfajniejszy to jest ten Chimpanzini. Położę może tutaj jakiegoś trapa. Yy, No i tak to, jak jest powyżej stu dolców na sekundę, opłaca się brać, ale szukam czegoś mocnego. Ta sprężynka bardzo dużo mi daje do speeda. O, sto dwadzieścia pięć... dwieście dwadzieścia pięć na sekundę. Biorę. I znowu drugi. Więcej miejsca potrzebuję, dobra. To sprzedaję tego. Dobra, i mamy tutaj same epickie. Jeden legendarny i jeszcze jeden ten Bobrito. To też go wydupcę, bo nie mam miejsca na nic innego. Czekamy na jakiś dobry dropik po prostu. Dobra, to jest dobry stracik. Stoję sobie tutaj, blokuję bazę, idę szukać. Tam na początek jest najlepszy resp mobów, więc pyk, lecę sobie. Dobra, odkupiłem go. Let's go! On jest dobry, trzysta na sekundę, odkupiłem go. Jest, jest, wygrałem, wygrałem go. Nie wiem, czy było warto tak walczyć sobie o niego, bo wydałem na niego sporo dosyć, nawet nie wiem ile, ale mam dwa te bananini, nie? Pozbieram wszystko. Dużo mam kaski. I sprzedajmy teraz tego, co najmniej zarabia, czyli patapimka niestety. Przepraszam cię, stary. O, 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 awokadini, biorę go sobie. Wydupiaj. Nawet go nie myśl o tym, żeby mi zadupcyć, stary. Dobra, super. To teraz sprzedaję znowu tego patapima, co sto na sekundę zarabia. Widzowie, ja nawet nie mam tutaj od kogo ukraść czegoś, bo każdy tak się boi. Oni stoją w bazie i tylko zgarniają sobie. O, tutaj było coś fajnego. Jest! Chimpanzinia bananinia kupiłem. On jest mega fajny. Dużo daje kaski, trzysta aż na sekundę. Super. To teraz najtańszy mi daje gościu sto trzydzieści pięć. To sprzedam go, żeby mieć miejsce na jakiegoś nowego. I tu jest ten gościu, dwadzieścia parę sekund. Ale patrzcie, siedem i pół tysiąca na sekundę coś mu tu zarabia. O bracie, ale to jest mocne, nie? On zaraz wyjdzie z gry, coś tak czuję. Ale to kurde, on, on musiał to zdobyć, tam musiało mu polecieć, nie? On kosztuje tylko milion, więc ja potrzebuję też takiego zdobyć. Wystarczy kampić, dobra, wystarczy kampić i wleci coś zaraz. O, ej, pięćset dolców! Zostaw.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Do mnie idzie, stary. Do mnie idzie, do mnie idzie.
Ballerina cappuccina.
No, zostaw to! To jest moje! Nie! Ukradłaś ty pi... Oj, ale będzie beef, będzie beef, stary, nie? Odzyskam ją. Szczajcie to, tutaj nawet jak kupisz sobie tego brainrota, to oni ci go kradną. O, kupiłem jakiegoś, co dwieście na sekundę daje, to nie jest zbyt dużo. No ale ta cappuccina to by mi dawała pięćset, a mi ją zadupcyła babka. No i teraz tak, mamy, słuchajcie, trzy legenda... Nie, raz, dwa, czte... cztery legendarne mamy. Najlepiej zarabiający mam y, trzy chimpanzy, <laughs> chimpanzini bananini. Co ona tu ma? Muszę zobaczyć. sześćset na sekundę zarabia, siedemset pięćdziesiąt na sekundę coś zarabia jej. No ta nasza koleżanka obok też chce kraść ogólnie. Dobra, teraz sprzedajemy tego Bambini Crostini, bo daje za mało. A ten ile daje niby? O, słyszałem, że balerinę cappuccino ktoś kupił. Nie no, czemu ona tak bierze z bliska to gówno? Ja pierdzielę. Dobra, kupuję to. Kurde, ona ma lepsze pozycjonowanie bazy. Ona jest bardzo blisko tej taśmy, ja jestem daleko. I znowu mi zadupcyła, co za babsztyl, nie? Ale dobra, jestem zadowolony. Wleciał awokadini gufo epicki <laughs> i złoty. Tani i dużo daje. On był bardzo tani, trzydzieści pięć koła.
Dobra, nic się nie dzieje, panie Piotrze. Ja tutaj sobie sprzedam tą, tego bambikusa całego. A gdy go sprzedałem, poszedłem dalej kupować inne, lepsze brainroty. Blokujemy bazę i lecimy! O. No, no jak ona go kupuje tak? No jak ona to robi? Jest przy mojej ręce, nie mogę jej walnąć, ona mnie bije, stary. O co tu chodzi? Już mi trzy razy czy cztery ukradła. Co za gówno. Nie rozumiem tej gry. Może mnie w ogóle wydupcyjcie na... Spieprzaj stąd, co ty się tu gapisz? Dobra, ja potrzebuję jakiegoś ziomeczka, co robi przynajmniej trzysta dolców na sekundę, nie? Żeby jakoś dalej progresować.
Glorbo frutto.
O bracie, oby ona tego nie zauważyła. Oby tego nie zauważyła! Proszę, proszę dojść tu! Jest! Mam chyba to samo co ona właśnie. Tą kulę. Tak, to jest on, Glorbo Frutarianioni. Ja pierdzielę, dziewięćset na sekundę, stary. I tak blisko mi się postawił. Dobra, teraz, teraz jest dobrze, teraz jest... Szybko. Nie, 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 nie. Jest, jest, jedzie druga taka piła! Błagam, błagam, dojeżdżaj tu szybko, szybko wjeżdżaj tu. Jest, stary. siedemset pięćdziesiąt na sekundę jest piłeczka. Oj, bratku. Oj, brateczku. Jakiś y, alligator, stary? Glorbo Frutodrillo, nie znam go. Ale essa, ale drop siedemset pięćdziesiąt, dziewięćset trzydzieści i wszystko. A, podebra. A ty co tu chcesz? Wynocha? Dobra, teraz kto najmniej zarabia? dwieście dwadzieścia pięć, te. Avocadini Guffo, wydupcaj. Bo ja muszę mieć miejsce na jakiegoś nowego Skibidi. Wiecie co? Spróbujemy sobie przerolować lobby. Może będą słabsi gracze i będę mógł sobie więcej zarobić. Zobaczymy. Dobra, jestem tutaj najbogatszym graczem w tym lobby. Mega fajnie. Tylko buduję sobie tak, klapsę to, pułapki se kupuję. Tutaj se stawiam pułapkę. Okej. I gdzie jeszcze mogę postawić pułapkę? No koło tego, ten jest jeszcze drogi. I jaki mam resp? O, dobry mam resp. O nie, słaby mam.
Rhino Toasterino.
Widzowie, jak Rhino Tosterino dojdzie, to będzie mu najlepszy! Błaga. Zostaw.
Lirili Larini.
Dobra, jest! Jest! czterysta pięćdziesiąt koła! Let's go! O stary. O stary! Tam jest mityczny, nie? Czy ktoś go wziął? Ja go biorę. I jak ktoś go podkupi, to ma małe jajeczka. On sobie idzie do... Kolejny mityczny, stary! Ej, dotarł do mnie. Jest! siedem i pół na sekundę, stary! A ten? O, w dupę! Sprzedałem go. Patrzcie, tam go chce ziomek, ale nie stać go. Nie stać mnie? Ej, mnie też na niego nie stać! Ej, sześć... Ej, co jest, stary? Odkupuję szefa! O, w dupę. Szef do mnie idzie. Szef abracadabra zabrany został. Ale sztos! sześćset na sekundę kolejny, dobra. Teraz tego muszę sprzedać, będę miał miejsce. Widzowie, podoba mi się to. Jak mi się respi coś fajnego, to mi się podoba. Dużo mitycznych tu się jakoś respi. Let's go. Tu ktoś ma fajne coś? Jakaś Dorina tutaj jest najlepsza. Dorina dwadzieścia jeden. Gdzie ona ma bazę? Tutaj. Co ona tutaj ma? Ej, ona nie ma nic dobrego. Ej, to co Jak ona ma tyle kasy? Ona nic nie ma takiego, stary. Dobra, fajnie już kasa leci, naprawdę podoba mi się to. Proszę, omówienie, co my tutaj mamy, kochani. Dwa mityczne. Jeden gościu siedem i pół tysiąca na sekundę. Bracie, to jest szalone. Kolejny najlepszy, dwa tysiące sto na sekundę. No i potem dziewięćset na sekundę, potem siedemset pięćdziesiąt, no i to jakieś, jakieś fight łapuchy, nie? O, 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 o! sześćset na sekundę. Stary, ja go biorę, nie? Szef Krabra Kadabra idzie do mnie, byku. Jego stać na to? Jego nawet chyba... Nie, stać go na to chyba. Dobra, ale szef idzie do mnie, byku. I o to chodzi. Dobra, ile mi ten szef dał? sześćset na sekundę. Dobra, cały czas jest lepiej. Sprzedajemy kolejnego brainrota, a gdy czekałem na kolejne brainroty, stało się to. Przejmuję, przejmuję, przejmuję gościa. Walka jest o gościa. Przyjąłem go. sześćset pięćdziesiąt na sekundę. Poddali się. On jest przy mojej bazie, stary. Weź w ogóle idź. Ale to wykupywanie dużo bardzo kosztuje. Nie wiem, czy się więcej nie traci na tym, niż zyskuje, <laughs> szczerze mówiąc. O stary, tysiąc dwieście na sekundę. Tylko nie ma miejsca na niego w dupa linii skibidini, nie? Dobra, i teraz chimpanziniego bananiniego muszę sprzedawać, bo nie mam dosłownie miejsca na te lepsze. Ale kurde, poszczęściło się tamtemu, no. Nie no, ten to jest taki gołcik. Tyle mi kasy zarabia na sekundę, siedem i pół tysiąca, najlepszy. O, chimpanzini. O, ja go nie potrzebuję. Zablokowana baza, dwieście osiemdziesiąt jeden, to też go nie chcę. No i dobrze, bardzo fajnie to wygląda. Ten gościu daje mi tyle siana, że to jest hit. Co ty tu robisz, gościu? I co? I teraz on w bazie mojej jest? I stupcaj stąd. Patrzcie, on cały czas leży na swoim głupiu, nie może wstać. No, wrócił do bazy, bardzo dobrze. Bo jest presja, że wiecie, że mu coś ukradną, to se wrócił. Dobra, coś tu jest fajnego dla szefa. Tum, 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 sahur. A to co to jest? O, bracie, jest jakiś gościu, co ma dwieście sześćdziesiąt milionów i sto pięć milionów. Ej, patrzcie, co ja mam! Patrzcie, co ja się ukradł, stary! What? Jakiś... A, dobra, szkoda, że tak dużo nie daje, ale jakiego ja zadupcyłem, nie? Let's go! I tak fajnie, bo ile ma? tysiąc czterysta na sekundę. Trzeba brać i się nie zastanawiać od razu. Wow! Ej, mój sąsiad co tu ma? O kurde, Brainrot Goda ma! dwadzieścia tysięcy. Oj, przez przypadek tu wszedłem, stary. No co jest? Ja chcę stąd wyjść, wiem! No sorry. Ale to mi dało, ty. Muszę te trapy w lepszych miejscach popostawiać. On ma w dobrych miejscach postawione, dosłownie przed bazą, że no bardzo długo to trzyma w ogóle. Ale jakie on ma te brainroty, a ja chcę tylko sobie zobaczyć. O, din din dun, stary, siedemdziesiąt pięć tysięcy, to jest dopiero coś. Ale i tak generalnie jestem zadowolony, co udało mi się dzisiaj osiągnąć, widzowie. Myślę, że na dzisiaj sobie skończymy ten odcinek. Jestem bardzo zadowolony, duży progres, siedem milionów. Jeśli macie dla mnie jakieś porady, co i jak tutaj zrobić, to piszcie, a my widzimy się być może w następnym odcinku, jeśli to wam się spodoba.